Czytanie z listu do Hebrajczyków. Każdy arcykapłan z pomiędzy ludzi brany dla ludzi jest ustanawiany w sprawach odnoszących się do Boga, aby składał dary i ofiary za grzechy. Może on współczuć tym, którzy nie wiedzą i błądzą, ponieważ sam podlega słabości. I ze względu na nią powinien tak za lud, jak i za samego siebie składać ofiary za grzechy. A nikt sam sobie nie bierze tej godności, lecz tylko ten, kto jest powołany przez Boga, jak Aaron. Podobnie i Chrystus nie sam siebie okrył sławą przez to, iż stał się arcykapłanem, ale uczynił to ten, który powiedział do niego: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem. Jak i w innym miejscu, Ty jesteś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Oto słowo Boże.